Witam Was serdecznie. Otóż każdy z nas stał się wobec siebie wrogiem. Wszyscy się kłócimy i walczymy ze sobą. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego nasz naród jest tak skłócony? Dlaczego tak zażarcie walczymy ze sobą? Czy to nasza krew? Nie! W chwilach słabości potrafimy się zjednoczyć. Ale to rząd napuścił nas na siebie jak psów. A my nie jesteśmy psami. Jesteśmy jednym narodem, jednymi ludźmi, który chce dobra. Nie zależy czy z lewicy, czy z prawicy, czy z centrum. Każdy chce dobra tego państwa. I dlatego musimy się zjednoczyć. Naszą siłą jest nasza jedność. Musimy to zrobić, bo inaczej nasz kraj upadnie. Siła i praca naszych przodków zostanie zaprzepaszczona i zniszczona. Wszystko stracimy. Nasz kraj znów zostanie rozebrany na kawałki. Wszystko zostanie zniszczone. Nie możemy do tego dopuścić. Nasz naród walczył tyle set lat ze swoimi wrogami. Zwyciężał ich, bo siła nasza, naszą była jedność. Jedność właśnie była naszą siłą, nie podział. Wszyscy byliśmy jednością. Gdy zaczęliśmy się kłócić, to zaczęliśmy przegrywać. I to się dzieje dokładnie dzisiaj. Jeśli my nic nie zrobimy, z tego kraju już nic więcej nie zostanie. jeden polska kropka p l, które stworzył pan Konrad Daniel, twórca Podziemnej T V, to jest nasze narzędzie, którego musimy użyć, by się zjednoczyć, by naprawić nasz kraj, by wybrać nasze pomysły, wybrać naszych ludzi, by stworzyć jeden komitet wyborczy, narodowy, poza tym systemem. Musimy wyjść poza ramy systemu. Musimy stać się narodem na własnych możliwościach, jako obywatele. Musimy to zrobić, bo inaczej nigdy, przenigdy nam się nie uda naprawić tego świata, tego kraju. Musimy to zrobić. Tylko to nam pozostało. I dopiero się zaczną piękne czasy. Wiem, to jest bardzo trudne, wydaje się nierealne, skoro ludzie się tak kłócą, ale to jest możliwe. To jest wszystko w naszych sercach. Dlaczego noszę dziś czarną koszulę? Bo jest mi smutno, jak ludzie walczą ze sobą, jak ludzie się na siebie psioczą, jak są przeciwko sobie. To jest smutne i złe. Jakim cudem to się może dziać? Jesteśmy jednym narodem, o wielkiej historii, o wielkiej przeszłości. Patrzy na nas czterdzieści pokoleń naszych przodków. Kimże dla nich jesteśmy? Co powiemy naszym dzieciom, naszym wnukom? Że byliśmy tchórzami? Nie! Nie jesteśmy tchórzami. Jesteśmy wielkim narodem. Musimy się zjednoczyć, stworzyć jeden naród, którym jesteśmy. trzydzieści osiem milionów ludzi w tym kraju, miliony za granicą. Musimy naprawić nasz kraj. Inaczej, jak spojrzymy naszym przodkom w oczy?